Witaj w dniu szóstym. Rodzimy się ze wszystkim, czego potrzebujemy, aby żyć spełnionym i pełnym sukcesu życiem. Mierzymy jednak naszą miłość, radość, zdrowie, witalność i inne pozytywne jakości, porównując się do innych. Być może pojawiają się myśli typu: jestem w związku, w którym jest dużo miłości, ale nie tak dużo jak w związku moich przyjaciół. Albo mieszkam w ładnym domu, ale nie jest on taki duży jak dom mojego brata. Albo mam dobrą pracę, ale nie zarabiam tak dużo jak mój kolega. Takie porównania wynikają z obiektu, o którym mowa, szukając potwierdzenia ich wartości na zewnątrz. Ale w życiu, w obfitości nie chodzi o nieustanne porównania. Spełnione życie pochodzi z wewnątrz, poprzez wiedzę, że stworzony jesteś już ze wszystkiego, czego potrzebujesz i ze wszystkim, co ci jest potrzebne, aby być spełnionym i szczęśliwym. I to łączy cię z nasionami obfitości w każdym momencie. Obecnie na całym świecie ludzie doświadczają trudnego czasu. Kiedy doświadczamy takich niepowodzeń, wydaje nam się, że nigdy nie osiągniemy sukcesu.
Ale w każdym wydarzającym się niepowodzeniu znajduje się ziarno sukcesu. W każdej sytuacji mamy nową możliwość odnalezienia kreatywnych rozwiązań naszych problemów. Przedefiniujmy nasze priorytety i eksplorujmy inne opcje. Dopiero wtedy zaczynamy postrzegać nowe wyzwania bardziej pozytywnie, kiedy zdamy sobie sprawę, iż posiadamy moc skupienia naszej uwagi na nowych możliwościach. Ale możliwości i sposoby na obfitość są nieskończone. Nie ma limitów na to, co możemy posiadać, przyciągnąć do siebie. Daj sobie czas, aby przyjrzeć się każdej sytuacji, która jest dla Ciebie wyzwaniem. Znajdź ziarno sukcesu, które przyciągnie większą obfitość do Twojego życia. Przygotowując się do wejścia w ciszę, zastanówmy się nad obfitym bankietem życia, który jest dostępny dla nas w całym swoim splendorze. Daj sobie chwilę, aby skupić się na tej właśnie centrującej myśli. Wszystko, czego pragnę, jest we mnie. Wszystko, czego pragnę, jest we mnie. Wszystko, czego pragnę, jest we mnie. Zacznijmy. Proszę, znajdź wygodną pozycję. Umieść dłonie na udach. Zamknij delikatnie oczy.
W tym momencie wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech. Każdy wdech, każdy wydech. Z każdym oddechem pozwalaj sobie coraz bardziej się rozluźniać, czuć się coraz bardziej wygodnie i być coraz bardziej w spokoju. Łagodnie wprowadzaj mantrę sanskrytu. Powtarzaj mentalnie i pozwalaj jej płynąć bez wysiłku i z łatwością. Ram, Ram, Ram. Wszystko, czego pragnę, jest we mnie. Ram, Ram, Ram. Mentalnie. Ram, Ram, Ram. Jeżeli w jakimkolwiek momencie rozproszą cię myśli, odczucia w ciele czy hałasy z otoczenia, po prostu wróć uwagą do mentalnego powtarzania mantry. Proszę, kontynuuj medytację.
Ja czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszysz, jak zadzwonię, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mantrę. Ram, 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 Ram.
Ram, Ram, Ram.
Ram, Ram, Ram. Czas uwolnić mantrę.
Proszę, wróć ze świadomością do swojego ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, łagodnie otwórz oczy. Dalej w ciągu dnia pamiętaj o tym nieskończonym potencjale. Miej go na uwadze i pamiętaj o centrującej myśli. Wszystko, czego pragnę, jest we mnie. Wszystko, czego pragnę, jest we mnie. Wszystko, czego pragnę, jest we mnie. Namaste.